Dzisiaj przywołujemy szczególnie Ignacego Jana Paderewskiego. Przywołujemy człowieka, który kochał Polskę, choć jej nie było, ale on ją czuł w muzyce. On ją czuł w krajobrazie polskim. On czuł ją w prostych rodakach, ale czuł ją także w rozumiejących Polskę politykach. To rozumienie Polski przez Ignacego Jana Paderewskiego, jak słyszeliśmy, nie mogło nie dostrzec potrzeby niepodległego państwa, nie mogło nie dostrzec instytucji, które są niezbędne dla funkcjonowania państwa, ale także dostrzegał wartości kultury, dostrzegał polską tradycję chrześcijańską, dostrzegał umiejętność łączenia różnych tradycji i budowania tego niezwykłego zgromadzenia. Jego wielkie zaangażowanie, jak wiemy, zawsze miało cechę jednoczenia. Paderewski bolał nad każdym podziałem. Choć zabiegając o jedność, doświadczał często trudnych słów, doświadczał niesprawiedliwych ocen, bo faktycznie jego działania, jego słowa były tak piękne, że były skuteczne. To nie były puste słowa rzucane w kampanii. To były słowa, które miały wydać owoc i wydały owoc. Zarówno w sferze jego posługi narodowej i politycznej, jakże piękny owoc w sferze jego posługi piękna muzyki. Możemy powiedzieć, że jego polityka, troska narodowa była swoistą harmonią muzyczną. Była harmonią muzyczną. Ignacy Jan Paderewski, jak wiemy, swoją osobą, swoimi działaniami wzbudzał entuzjazm, bo nie był człowiekiem dwulicowym.
Dla niego wszystko, co mówił, co grał, co czynił, miało jedną twarz. Dlatego był tak entuzjastycznie witany. Dlatego tak skuteczne było jego działanie, przywołane choćby skuteczne powstanie wielkopolskie. Jego przybycie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku na wieść o wojnie bolszewickiej i wreszcie jego niekończące się zabiegi polityczne, zwłaszcza za oceanem w środowisku amerykańskim, a także nie możemy pominąć w środowisku polonijnym. To był bardzo ważny i wielki wycinek jego działania narodowego i politycznego. Ignacy Jan Paderewski był człowiekiem, który, jak mówiliśmy wielokrotnie, patrzył daleko. Patrzył w swoich wizjach, choćby jego niezwykła pieśń Hej, orle biały, wielki hymn, który poruszał serca, który w chwilach smutnych podnosił na duchu i wyzwalał nadzieję. Ignacy Jan Paderewski po swej śmierci, jak słyszeliśmy, na cmentarzu Arlington oczekiwał na powrót. Pamiętam, w tym cmentarzu dotykałem jego trumnę, która czekała na powrót do ojczyzny. W swej symbolice na symbolicznej mini lawecie czekał, aż w Polsce zabrzmi muzyka bez fałszów. I tu wrócić i spocząć w katedrze warszawskiej. Ale jednocześnie ukochanej Ameryce zostawił swoje serce, które spoczywa w Narodowym Sanktuarium w Doylestown koło Filadelfii. I tam jakby na tym symbolicznej tablicy, gdzie jest klawiatura fortepianu, jakby to serce ciągle grało. Jakby ciągle grało. I do kogo prowadzi to serce Paderewskiego? Prowadzi do sanktuarium Matki Bożej Jasnogórskiej. Znów wracamy do Maryi w niebowziętej, do tej, która czczona jest w tylu świątyniach i miejscach w naszej ojczyźnie.